Dziękujemy.
Oto cztery warianty. Hagana, Halacha, Hakama, Habiru.
O kurczę. Ja bym stawiała na Hakama.
Na co?
Na Hakama. Brzmi najbardziej po japońsku.
Albo Habiru.
Hakama.
Nie.
Hakama?
Hakama.
No to...
Ja nie wiem, no i
Jerzy?
Boże się.
Zostajemy Hakama.
Hakama. Jerzy?
Strzelamy, nie?
Mhm.
Zetknąłeś się z tą nazwą, czy nigdy? Będziemy strzelać. Nasza odpowiedź brzmi Hakama.
Pani Kasiu, zaimponowała nam pani. Tak jest. 2100 zł trafia na konto drużyny żółtych. I żółci mają 5200, tyle samo co niebiescy, a zieloni 4000. Tak więc wszystko jeszcze jest możliwe. Cztery pytania do końca tego etapu. Wędkarstwo. Rozpoczynamy licytację. Biorę po 200 zł z konta każdej drużyny. I słucham państwa.
Zieloni 300!
Zieloni 300, żółci 400, 500 niebiescy, 500 po raz drugi i po raz trzeci.
Żółci 400.
Sprzedane. Udało się kupić niebieskim. Ja, panie Andrzeju, też jestem zdziwiony, że taka była cisza zaległa na tych dwóch stanowiskach. Co się stało?
Ale jest super.
Pani Kasiu.
Wędkarstwo to niestety nie nasza kategoria.
Aha, a u zielonych?
Nikt nie wędkuje.
Po prostu, no to w takim razie niebiescy, szansa na 1200 zł. A u niebieskich ktoś wędkuje?
Ja wędkuję, ale byłam zaskoczona, że kupiliśmy to pytanie.
Nie. No to proszę odpowiedzieć, której przynęty używa się zwykle przy połowie metodą dumpingu?
Dumpingu.
Dubbing to jest coś takiego, że...
Spinning to jest takie zarzucanie, a dumping to nie wiem.
A dubbing to jest...
Co? Podrywanie?
Co?
Nie wiem.
To jest może na rybaka.
Dubbing.
Której przynęty używa się zwykle?
Poczekaj, z angielskiego co to znaczy dubbing? Podrywka. Podrywanie.
Podrywanie?
Tak.
To haczyk.
Mamy tutaj?
Ale jakiej przynęty?
Której przynęty używa się zwykle przy metodą dumpingu?
Przy połowie metodą dubbingu, tak.
Może kupimy podpowiedź.
Kupujemy podpowiedź, bo nie...
No.
No.
Kupujemy podpowiedź.
Chcemy kupić podpowiedź.
Słucham państwa.